Hej ho! Hej ho! Tu jestem! Słuchaj, czy ty masz może u siebie w domu, albo u babci, albo gdziekolwiek na świecie takie swoje magiczne miejsce, dzięki któremu możesz przenieść się do zupełnie innej rzeczywistości, dzięki któremu możesz uciec od otaczającego cię świata, od problemów, od rodziców, gdzie możesz użyć swojej wyobraźni i dryfować, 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 gdzie tylko sobie wymarzysz. Nie masz? A, to wspaniale. To ja bardzo dobrze trafiłam. Zapraszam cię do mojej szafy. Dzień dobry. Cześć. Mam na imię Marta i zapraszam cię do mojej magicznej szafy. Magicznej, bo tutaj mogę ukryć się przed całym światem. Ale to tak naprawdę to, to zwykła szafa. Przedwojenna szafa, która przyjechała do nas dawno, dawno temu. Która jest taka, jaka jest. Bardzo lubię jej ciepło, ciepło drewna, jego fakturę, czyli wszystko to, co czuje się pod ręką. Dźwięki, jakie wydaje, nie tylko skrzypienie drzwi, ale również chodzących w małych kanalikach, o na przykład tutaj, korników. Bardzo lubię jej zapach, lawendowy zapach. Wcześniej jak do nas przyjechała, to pachniała takim starym kościołem albo zamczyskiem. A dzisiaj pachnie olejkiem paczulowym i wspomnianą lawendą. Ale ten olejek, gdzie ja go tu miałam? Aha, ona ma różne zakamarki. Na przykład szuflada, a w niej różne ciekawe rzeczy. Na przykład olejek paczulowy. Zapraszam Cię do zwiedzania mojej szafy.
O, jest Zuzia, ukulele, a tu wspomnienia zamknięte w kartce. Wspomnienia z Irlandii. Ach, jak ja kocham kwiaty. To jest moja miłość ukryta w kwiatach. Oczywiście zegar, który odmierza czas, a w szufladach. Magiczne lusterko zaczarowanej księżniczki. Dzwonek, który kiedyś służył w spektaklu. O, Annę! Dwie Anne. Jedna Anne Frank, a drugie to z prawej. To jest taka niespodzianka, którą wykorzystam w kolejnym odcinku. Hmm. Może się zastanawiasz, co będziemy robić w naszej kryjówce. Tak sobie myślę, że możemy... O, może będziemy moczyć nogi? Co, nie wierzysz? Nie wierzysz, że w szafie można moczyć nogi? A można! W szufladzie. No dobra, żartowałam. To na przykład... Ha, będziemy dzwonić do rodziny. Halo? Cześć, ciociu. No dobra, to też można robić, ale wydaje mi się, że wpadniemy na inne, zupełnie inne i nowe pomysły. Wiesz co? Tak na dobrą sprawę myślę sobie, że w naszych kryjówkach możemy robić wszystko, co nam tylko przyjdzie do głowy. I myślę, że każdy z nas znajdzie coś, coś takiego indywidualnego tylko i wyłącznie dla siebie, co będzie sprawiało mu przyjemność, dzięki czemu będzie rozwijał swoje umiejętności. Ja na przykład lubię uczyć się grać na ukulele i na tym spodku U F O. Hmm. Lubię też dbać o moją szafę. Mam nadzieję, że ty też będziesz dbał o swoją kryjówkę. Ale co tam? Hm. Piszecie dzienniki? Myślę, że będzie jeden odcinek o dziennikach. My w naszej rodzinie mamy dziennik kwarantannowy. A te pieniądze w tym pudełku to pieniądze ze spektakli. No cóż, nowe akordy na ukulele dają sąsiadom do wiwatu.
W mojej szafie są również walizki, w których ukrywam skarby ze spektakli. Ze spektakli, które gram z Białym Teatrem z Olsztyna i które gram sama, które nazywają się monodramami. Zachęcam Cię do stworzenia własnej kryjówki. Takiego magicznego miejsca, gdzie będziesz mógł pobyć sam ze sobą, tak jak ja w swojej szafie. Nie musi to być szafa. Może to być kawałek miejsca pod stołem, albo na przykład twoje łóżko, albo może wystarczy tylko półka, na której zawiesisz kawałek materii. Hm. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądała twoja kryjówka. Bardzo, ale to bardzo bym cię prosiła, żebyś wysłał na link, który znajduje się pod spodem, zdjęcie swojego magicznego miejsca. Czekam na nie. Cześć!